Wójt gminy Grunwald stracił swój mandat. Adam Esz pełnił tę funkcję od niespełna 5 lat. Sprawa związana z jego osobą swego czasu odbiła się szerokim echem w całej Polsce i była emitowana przez największe stacje telewizyjne. Warto przypomnieć, o co chodziło. Wójt napisał list do ówczesnego premiera Mateusza Morawieckiego, w którym poskarżył się na brak współpracy z Radą Gminy. Jednocześnie upublicznił on wrażliwe dane dwóch radnych i ich córek, a konkretnie stan zdrowia, orientację seksualną i ich światopogląd. Po publikacji treści listu w gminie zaczęły panować napięte nastroje społeczne. Stosowano liczne pozwy przeciwko wójtowi oraz zorganizowano referendum, w którym zabrakło jednak frekwencji. Sprawa nie ucichła i Adam Esz został prawomocnie skazany przez Sąd Okręgowy w Elblągu na 3 miesiące w zawieszeniu na rok. Dodatkowo wyrok podany został do opinii publicznej, a oskarżony został obciążony finansowo. Teraz sprawą zajmie się wojewoda, który zmuszony będzie do rozpoczęcia procedury wygaśnięcia mandatu wójta. W tym celu Radosław Król skieruje wniosek do Rady Gminy, który radni przyjmą na nadzwyczajnym posiedzeniu. W Radzie większość stanowi opozycja, a więc nie będzie z tym problemu.